Melodiami Jechali Furmani i Zaświć Księżycu powitał Państwa Regionalny Zespół Pieśni i Tańca Dąbrówka, dziękując jednocześnie za zaproszenie na dzisiejszą imprezę. Jest to dla nas ogromna przyjemność występowania przed Państwem na pierwszym Mińskim Dniu Seniora.
W naszym programie zaprezentujemy Państwu ludowe pieśni i tańce z Mazowsza oraz ziemi krakowskiej, śląskiej, kujawskiej, podlaskiej, a także pieśni innych narodów Ukrainy.
Z uwagi na szczególny okres, w którym występujemy, nasz zespół nie jest w pełnym składzie. Prosimy więc o wybaczenie, jeśli nie spełnimy Państwa oczekiwań w zakresie prezentowanego materiału. A teraz przed Państwem młodsza grupa wokalna.
W ich wykonaniu wiązanka pieśni śląskich Karlik i Dzióbka Dej.
Karliku, Karliku, coś tam niesiesz w koszyku? Karliku, Karliku, co w koszyku masz?
Mam gołąbków po parze, hej, po parze, chodźcie, to wam pokażę, hej, hej, pokażę.
Karliku, Karliku, co tam chowasz w kąciku? Karliku, Karliku, co ty chowasz tam?
Mam tam pyrlik stalowy, hej, stalowy, do roboty gotowy, hej, hej, gotowy.
Karliku, Karliku, co ci po tym pyrliku? Karliku, Karliku, na co tobie on?
Jak nim klupna o ściana, hej, o ściana, to na węgla dostana, hej, hej, dostana.
Karliku, Karliku, coś ty robił w rybniku? Karliku, Karliku, coś ty robił tam?
On tam działkę całował, hej, całował, całą nockę tańcował, hej, hej, tańcował.
Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiło, moja rostomiło, bo jak dzióbka nie dostana, zrobi mi się w sercu rana. Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiło.
Nie dam ci, nie dam ci mojego dzióbeczka, mojego dzióbeczka, bo dzióbek nie młodynek, nie dostanie żaden synek mojego, mojego, mojego dzióbeczka.
Dzióbka dej, dzióbka dej, pod wielbyk nie prosza, pod wielbyk nie prosza. Dej mi dzióbka, pókiś młoda, żadno się nie stanie szkoda. Dzióbka dej, dzióbka dej, moja rostomiło.
Tuż se weź, tuż se weź, lecz ino troszeczka, lecz ino Troszeczka, żeby mi go nie ubyło, żeby na długo starczyło mojego, mojego, mojego dzióbeczka.
Patrzcie no, oszukały nas!
Nie przejmuj się, będą inne dzióbki.